Cześć kochani, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale, ale dzisiaj zrobię dokładnie to samo, co robiłam 8 miesięcy temu, więc gdy zginę, odcinek przyspieszę, zapraszam do oglądania. Intro! Okej, a więc pierwszy parkour w tym odcinku, od razu jak wyszłam, sobie zeskoczyłam z tej lawy, żeby nie zginąć, żeby nie było. Okej, tu jest kluczyk, więc mamy pierwszy klucz i przepraszam, jeżeli jakość dźwięku jest gorsza, ale nie mam słuchawek, co się wiąże, że nie mam mikrofonu. Jeżeli słychać moje klikanie jak teraz, to bardzo was przepraszam, ale moja siostra zabrała moje słuchawki do pracy, no i nie mam co zrobić, więc niestety może być troszeczkę gorsza jakość, ale jednak jest w poniedziałek i odcinek trzeba dla was nagrać, bo jednak staram się być regularna i nagrać te odcinki we wtorki i piątki. Chyba w ogóle niedługo będzie rok, odkąd tak się staram nagrywać. Chyba tylko 3 razy mi się nie udało wstawić odcinka, o ile się nie mylę, regularnie. Chyba był czas, gdzie w ogóle chyba przez tydzień nie wstawiałam odcinka, co w ogóle nie miałam weny wtedy. No ale raz nawet chyba przez chyba 2 tygodnie nagrywałam 3 razy w tygodniu, więc no wiecie, poświęcenie, tak? <laughs> No ale jednak gdy nagrywam 3 razy, to jest jednak lepiej. Okej, czy to był dobry portal? Chyba tak. Bo nie, to był jednak zły portal. No więc pierwsze zginięcie i pierwsze przyspieszenie, więc jak przyspieszę teraz może o 0,5%. Jako że ja mówię zazwyczaj szybko, więc się staram mówić teraz trochę wolniej. Dobra, może nie o 0,5%, czy to jest szybko? Nie wiem, o 0,5% albo 2,5%, nie wiem, zobaczę. Bo nie chcę na pewno, żeby to było bardzo szybko, chociaż nie, no 2,5% to jest szybko. Dobra, może o 1%. Nie, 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 2,5%, Jezu, 25, 0,25%. Nie umiem mówić, okej? Chodziło mi o 0,25% albo 0,5%, bo jednak 2% razy szybciej to jest naprawdę szybko, a jednak chciałabym, żebyście cokolwiek rozumieli. Aha, i w ogóle dlaczego nagrywam to samo? Chciałam nagrać odcinek z pomysłu... Chciałam nagrać odcinek... Ja jestem po prostu debilem. <laughs> Co to było? No nieważne. Więc kolejne przyspieszenie. <laughs> I nie mogłam się wysłowić, więc przepraszam, ale chciałam nagrać odcinek inny z pomysłu, z komentarza i miał być to odcinek typy graczy na BSP i totalnie nie potrafię się przygotować jakby scenariuszu. No więc w takich odcinkach trzeba sobie, wiecie, na przykład, nie wiem, pierwszy punkt i tak dalej sobie to rozwijać, a ja totalnie nie mam do tego weny teraz i nie potrafię tego totalnie zrobić. Więc wolę sobie to odpuścić i zrobić to, zająć się tym później, ale żeby to było zrobione dobrze, niż teraz zrobić to na siłę. I tam nie wskakujemy, Wiktoria, tutaj. No okej, i to nie powinno być trudne zbytnio. Gdyby to była trampolina, to by było trudne, ale zawsze się ta... Jezus, no całe szczęście ta trampolina nie jest. Czy tam jest ja nie wzięłam klucza, no bo się teraz... Nie wiem. Dobra, na start wracam, idziemy po klucz. Tu jest klucz.
Ja pikole, nie wiem. Trudno. A i w ogóle, kochani, montuję ten odcinek w innej aplikacji. Przynajmniej tak sądzę. Pewnie, ta aplikacja nazywa się InShot, o ile to montuję. I muszę wyjść z mojej strefy komfortu, bo ja zawsze nagrywam w innej aplikacji, znaczy montuję w aplikacji KineMaster, ale KineMaster okropnie psuje jakość. I to do tego stopnia, że jak mam 720p jakości, wygląda to jak 140 i wolę jednak się nauczyć montować w czymś innym, nawet tam, gdzie jest mniej opcji, ale żebyście mieli lepszą jakość i żeby to się przynajmniej oglądało, no bo jednak kanał tworzycie wy. I zobaczymy, jak pójdzie mi ten odcinek z montażem, jak się wyrobię, jak szybko to zrobię. No i zobaczymy, czy będzie lepiej, czy będzie gorzej. Nie wiem, ja w InShocie umiem tylko napisy dodawać, bo kiedyś prowadziłam fanpage'a na Nexie i po prostu dodawałam w InShocie napisy. No <laughs> i teraz już tego nie robię, nie prowadzę fanpage'a. A i w ogóle powiedziałam chyba w jednym odcinku, chyba w poprzednim, że dostałam bana od Nexy, dlatego go nie oglądałam. No i zaraz wam powiem, dlaczego go dostałam. No więc dostałam bana od Nexy na Facebooku, na streamie, teraz Nexy streamuję na Twitchu, więc tam, wiecie, ludzi chodzi. Znaczy, wolałam ogólnie streamy na Facebooku, bo był lepszy czat i tak dalej. No ale też jak dostałam bana, więc jednak Twitch trochę lepszy. Ale wracając do tematu, dostałam bana za wprowadzenie cringe'u na czacie. Tak w wielkim skrócie, tak naprawdę w wielkim skrócie. Nie chcę mi się całej sytuacji tłumaczyć, bo jednak nie chciałam, żebyście nie wystarkowali. Ale ja wiem, że jesteście zdolni, więc jak pokażę twarz, to może kiedyś o tym opowiem, chociaż naprawdę mi się nie chce, bo jakby sytuacja z obydwu stron wygląda inaczej, no i po prostu jednak chyba o tym lepiej zapomnieć, skoro już jest inna platforma i do tego po prostu nie wracać. Tak, że nie słychać głośno moich palców, no bo <laughs> nie wiem, no jak nagrywałam bez słuchawek, co mikrofon miałam od razu przy telefonie, to przy telefonie mam również, wiecie, do skoku, do przycisku skoku mam, no to ja to, tam jest, wiecie, tutaj mam głoś, tutaj, gdzie mam, tu gdzieś się skacze, to od razu obok mam głośnik i ja tam często tak szurałam, teraz się staram tego nie robić, ale czasami mogą być jakieś takie szury i mam nadzieję, że mi to nie zagłusza, naprawdę. Aha, i w ogóle a propos palców, wiem, że to taki dziwny temat, ale byłam sobie na hybrydach pierwsza raz w moim całym życiu. Znaczy, kiedyś miałam już chyba hybrydę w mojej streamie, kiedyś robiła taką chyba nawet tylko na jednym palcu, ale ona nawet mi jej nie włożyła do to się tak nazywa, maszyna do hybryd po prostu, na długi czas, bo no bo po prostu sobie wolałam zmyć, nie? W ogóle jak moja siostra robiła mi frezarką, cokolwiek to jest, wiecie, skórki i tak dalej, paznokcia, to ja się tak wyrwałam, a jak była mojej cioci, która, znaczy, no ciocia kuzynka, no nieważne, jak ona mi robiła, no takiej mojej cioci, jak ona mi robiła właśnie, no to się w ogóle nie bałam, a u mojej siostry bałam się, aha, no przecież ja to zginę, nie? Najlepiej, nie, dobra, damy radę. Okej, jedno HP, nawet pewnie nie całe HP, no dobra, teraz nie możemy zginąć. Nie, nie lubię tych bram, nienawidzę ich po prostu, są okropne moim zdaniem. Okej, tu już nie mamy tego skoku. Ja w ogóle w tym odcinku nie ogarnęłam, o co chodzi z tymi bramami i dlaczego ja mogę skakać, ale już się ogarnęłam, już rozumiem, spokojnie. Kurde, w sumie mam ochotę grać w BSP, ale nie mam ochoty tego <laughs> robić. W sensie, z chęcią sobie pogram w BSP, ale nie mam tych słuchawek. Znaczy inaczej. Ja lubię grać w BSP i robić coś jeszcze w tle. O Jezu, czekajcie, tutaj nie będzie zagłuszało, to sobie tu przejdę już sama. Ja zginęłam, a chciałam to przejść sama, żeby nie było tych szmerów. Jak zawsze były kiedyś.
No ale wracając po prostu, mam ochotę sobie na przykład poglądać serial i grać w BSP, a jeden serial, jaki mam teraz do oglądania, to zaczęłam sobie Arrowa, Green Arrow tak zwany. Nie, na razie jest fajny, jestem chyba na 10. odcinku. Jest chyba 6 sezonów na Netflixie, więc spoko. Arrow jest w ogóle powiązany ze Flashem, a ja lubię Flasha, więc wiecie, <laughs> pog. Ale no, wracając, jednak to jest tak, wolałam się w tym serialu bardziej skupić i grać. No może sobie pogram w BSP. W ogóle dzisiaj mam ostatni dzień VIP-a, którego dostałam <laughs> od Marysi, więc chyba powinnam go wykorzystać, jak mogę. I ja tego VIP-a otworzyłam w nocy, więc mam, która jest teraz? Jest 22, o super. <laughs> Mam clickbait. Gram w BSP o 22. <laughs> Nie wiem, czy wam to zrobię, może to zrobię, może nie. <laughs> No ale wracając. I ja mam tyle do wycięcia, ja to robię w InShocie. Biedna Wiktoria. Okej, tu jest klucz. Aha, tutaj już chyba jest meta w ogóle. Ale wracając, mi się kończy VIP, więc może sobie pogram w BSP. Ogólnie ostatnio gram sobie ostatnio kopanie i mnie wywaliło, jak byłam w piekle. I tak się wkurzyłam po prostu. Oczywiście, czekajcie, grać sobie normalnie, prawilnie w kopanie. Jesteście w piekle, macie chyba tam. Ja jeszcze miałam oddawarkę w ogóle, nie? I to było, no, taka cudowna rozgrywka to była. I mnie wywaliło. Tak, i wywaliło najpierw jedną osobę i mówię sobie, kurde, wyszła, fajnie się kopało. Ale co przecież zdążyłam otworzyć sobie mityczny i legendarny skarb, ale mnie wywaliło z konta w ogóle totalnie, więc <laughs> super jesteś BSP, nie zmieniaj się. Okej, a więc kolejny parkour i skoro na poprzednim nie zginęłam, wzięłam sobie jakiś szalony, znaczy niemożliwy. <laughs> Poprzednie było szalone. To jest jakiś szalony, nie, Jezu, niemożliwy, jeju. To jest jakiś niemożliwy z top. I coś tam, nie wiem jak się nazywa, nie pamiętam. I w ogóle widziałam, że w topie jest parkour o nazwie czy lubisz robić kupę? <laughs> Co? Ja rozumiem, że te tytuły są dawane typu, wiecie, na przykład lato versus jesień, albo lato versus zima, albo jaką masz ocenę znaczy, albo masz pasek, nie? Albo coś takiego, jakieś takie pytania, albo lubisz wakacje. I one są po to, że parkour się wybijał do top, no bo nie oszukujmy się, jak jest dużo komentarzy, no to się rzeczy wybijają do top. <laughs> No, ale kurde, pytanie, czy lubisz robić kupę? Co? Nie, nie, nie róbcie takich rzeczy. Ha, dobra, myślałam, że mam mało HP, bo ja cały czas żyłam poprzednim parkurem, ale na całe szczęście mam dużo chyba. A propos w ogóle, kochani, zaraz wyjdę z tego parkura i kupię sobie zwierzaka, bo widziałam, że jestem, a jeszcze póki mam VIPa, to widziałam, że jest robot do kupienia, którego ja mam, więc go sobie nie kupię, nawet chyba mnie nie stać, bo nie mam tylu diamentów. No i widziałam, że jest jeszcze taki piesek robot do kupienia, więc sobie go kupimy, moi drodzy. I sobie go zobaczymy. No to po tym parkurze nie zapomnę, to pójdę na Nexusa i sobie go kupię. O, nie, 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 nie. O Jezu, co tu się stało w tym momencie właśnie? No nic, ważne, że nie zginęłam. Chociaż w sumie to jest taki odcinek, że gdy zginę, nic się nie dzieje, ale równocześnie wolałabym nie ginąć, żeby wiecie, no nie chcę się tego przechodzić po prostu od nowa, jak zginę, nie czajcie. Ale dobra, jak będę miała jakieś to mogę sobie ginąć ile chcę. O jeden, teraz muszę jeszcze raz uskoczyć. I, a jednak nie? Okej, po prostu jestem głupia i nie umiem w portale. Aha, tutaj okej. Na dół. I teraz tutaj na dół. Okej, jestem tutaj. I teraz sobie skaczę po prostu po... Sobie teraz spróbuję tą smoję przejść. W ogóle grałam w BSP, znaczy no nie ostatnio, ale jakiś czas na laptopie. I nienawidzę przechodzić na laptopie tej smoły, bo ona jest okropna do przechodzenia na laptopie. Bo się na telefonie tak sobie łatwo wymierzyć, a na laptopie właśnie nie. Jezu, tak się boję, że będę się męczyć z tym InShotem w montażu, a i tak będzie niedobra jakość, nie? O nie, Jezu, co ja właśnie zrobiłam?
Co? A tu może tu jest kluczyk, ja po prostu jestem głupia. Nie. <laughs> Co? Dziwne jakieś to. No nic, skakujemy sobie do portalu. I idziemy dalej. Po prostu pewnie ktoś się pomylił z kolejnością portalów. Nie, no tak mi się ten odcinek dobrze nagrywa, że cały czas mam co mówić, nie? <laughs> Ale pewnie jak to powiem, to już nie będę miała tematu do rozmowy. Jak zwykle zresztą. O dobra, mam. Znaczy, no nie jest to jakiś taki temat, ale wiecie, takie mini, <laughs> no nawet nie story time, ale po prostu, kochani, byłam sobie dzisiaj na dworzu z moim bratem, ja byłam na fiszce, on był na hulajnodze i w ogóle zginęłam. <laughs> Trudno, ale mam kryształ, więc to nic się nie stało. No i byłam sobie z nim właśnie on był na hulajnodze, ja byłam na fiszce, no i sobie z nim jeździłam. I chyba, nie wiem, z kilometr z nim przejechałam. Fajnie było, fajnie się bawiłam ogółem. No, o, mi zginęłam, już się bałam, że zginę. I teraz boję się, że tak szybko mówię, że to jest hit, nie? Nie wiem, ten odcinek już ma chyba około 6-9 minut, więc wezmę sobie jeszcze jeden niemożliwy parkour, no i to będzie koniec odcinka, więc to jest ostatni parkour w tym odcinku. No aha, no i jeszcze sobie kupię zwierzaka, tak zapomniałam o tym. No i już bym zapomniała, wiecie, dobra, przypomnijcie mi w komentarzu, a chociaż no nie, ja to muszę teraz zrobić, po tym jak zapomnę, to już tego w ogóle nie zrobię. O nie, tu jest potrzebny kluczyk. Dobra, trudno, idziemy sobie od razu kupić tego zwierzaka, bo już zapomnę, a tego parkoura po prostu nie przejdę. Okej, jestem debilem, bo nagrałam to po skończeniu odcinka, nie kupiłam tego zwierzaka, Jezus, jakie to... Kim trzeba być, żeby po prostu mówić o tym chwilę przed tym, jak się skończy jeden parkour i tego nie zrobić, no nie wiem. Okej, gdzie jest ta Penny Pandora? Penny Pandora, więc gdzie masz zwierzaka? Dawaj mi zwierzaka. Co jest? Dobra, nie wiem, klikam sobie po prostu w nią. Dawaj mi zwierzoka. Zwierzaki. Kupujemy sobie zwierzaki i kupujemy sobie tego pieska. Cyborg Max. Piszcie do niego imiona w komentarzach, wybiorę sobie jakieś jedno i nazwę go tak w kolejnym odcinku. Czy chcę go jakoś modyfikować? Czy ten czarny coś, on dużo pewnie zmieni, co? Jezu, nie, chcę tylko zmienić ten czarny, bo ja czarne oczka tylko. No spoko. Więc sobie go kupuję i w komentarzach piszcie mi dla niego imię. Na razie po prostu nazwę go Cyborg Max, tak jak jest. On... Nie, ja już wiem, jakie mu da imię, ale jeżeli ktoś napisze to imię w komentarzu, to je wybiorę, teraz wam nie powiem, jakie to imię, możecie zgadywać. Ale takie imiona też nie dawajcie imion typu, nie wiem, Max, nie, tylko takie imiona, wiecie, takie a propos z robotami związane. Jeżeli ktoś da ten pomysł, to ja wpadnę na niego, to przypnę serduszko, nie każdemu przypnę serduszko, ale dawajcie mi na niego imiona w komentarzu, no a ja sobie... Okej, a więc kolejny parkour nazywa się on Tower of Hell. Jest on Blue Queen, on też jest top, jest to niemożliwy, więc postaram się go przejść i to jest jakiś parkour, tak, co idzie tak do góry. No zapowiada się całkiem spoko jak na razie. Na pewno tu dużo razy zginę, więc daję sobie na tym parku tak z 7 minut, jeżeli będę cały czas zginąć, no to 5, ale jeżeli będę go dobrze chodził, to sobie dam więcej czasu. Jednak wiecie, nie chcę tutaj cały czas zginąć, żeby odcinek nie był nudny, ani za szybki, bo jednak teraz przyspieszenie może być całkiem spore, a tego byśmy chcieli. Jednak, no wiecie, chciałabym, żebyście cokolwiek <laughs> rozumieli z tego odcinka. A czy ja mogę? Nie, dobra, nie doskoczę, tu trzeba się dobrze wybić, a ja nie umiem. O nie, dobra, zginęłam już, to nic, to nic, 45 sekund za nami, nic takiego się nie stało. Idziemy tam jeszcze raz. Clickbait, że gram w BSP o 22 na miniaturce gram, dam taki clickbait. Nie wiem, wolę dawać clickbait na miniaturce niż na tytułach, jednak miniaturki są takie lepsze do clickbaitów. No też na miniaturkach się trudniej daje tytuł odcinka, no bo jednak spróbujcie zmieścić, okej, tak właśnie mówi, <laughs> spróbujcie zmieścić na miniaturce słowo typu przechodzę parkury o 3 w nocy.
No, nie da się, więc się daje do takiego tytułu Nocne parkury, widzicie? Jest. I <laughs> macie skrócony tekst i się nie zawalacie sobie całej miniaturki jakimś randomowym, niepotrzebnym tekstem, jakimś useless, tylko się daje taki krótki tekst i jest wszystko gituwa. I ogółem. W ogóle ten skin, który teraz mam, on jest taki piękny. W ogóle ostatnio mi się bardziej podobają takie skiny typu taki. O, jeżeli teraz są na ekranie, to zginęłam, <laughs> ale jeżeli te skiny są teraz na ekranie, bo nie wiem, czy w InShocie jest taka opcja, żeby dawać zdjęcie na ekran, no to taki skin mi się właśnie podobają. Kurde, czy jest taka opcja? Jeżeli nie ma, to sobie wejdźcie na moją ścianę i zobaczcie, jakie skiny ostatnio zaczęłam używać. Są mega ładne. Aha, bo ja nie zauważyłam, że to jest tak zgięte, dobra. To tutaj nie zauważyłam, myślałam, że to jest taki pełny klocek, wiecie? No dobra, skoro już wiem, że nie, to tutaj mogę sobie iść. Dobrze, że jest kryształ. O, parasolka ma kolejny poziom! Gdzie jest parasolka? Okej, dobra, nie pytam. <laughs> No trudno, trudno. Okej, no dobra. Aha, tutaj jest to... Nie! Okej, nie zginęłam, ale to zrobię. <laughs> No trudno, wiem, że cię przyspiesza, no trudno, trudno. Pozdrawiam Anabelle 455. Bardzo cię kochana, pozdrawiam. I jeżeli nie było takiego przybliżenia na nick, to przepraszam, ale nie wiem, czy się da to zrobić w InShocie. No mówię, że jestem nieobeznana w tą aplikację, będę się uczyła, okej? Ogółem nie lubię InShota, nie lubię nim strasznie montować, jakoś mnie to tak wkurza. Tam, no nie wiem, on ogólnie, InShot to jest taka spoko aplikacja, taka miła, ale tak mnie irytuje ta aplikacja, że to jest hit. Ale okej, dobra, teraz to trzeba... No nie, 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 dobra, zginęłam. Więc jeszcze raz, ostatni raz to próbuję przejść. No to jest drip, ja zawsze się na tym dripie ślizgam, dobra, Wiktoria, dasz radę. I oczywiście przypominam wam, że jeżeli jest cięcie, to nie dlatego, że zginęłam, tylko dlatego, że po prostu było nudno, nic nie mówiłam i tak dalej. Nie, że się powtarzam i brzmi jak zacięta płyta, ale jednak warto to mówić, bo na przykład następna taką sytuacja, że jak robi cięcia, to wszyscy piszą, znaczy dużo osób pisze że aha, zginęłaś i teraz i tego nie pokazujesz, coś takiego, nie? No i zginęłam i już nie chcę tego przechodzić, bo jestem wkurzona, no i już będę się kochani z wami żegnać. Jeżeli cokolwiek rozumiecie, jeżeli ten odcinek nie jest zbytnio szybki, bo to przyspieszył jeszcze bardziej. Nie wiem, teraz zginęłam, może dam wam ten licznik, nie zapomnę, pewnie zapomnę i tego nie zrobię, ale mam nadzieję, że to zrobię. Tak. No i mam nadzieję, że cokolwiek słyszeliście tego odcinka, no i ja się z wami żegnam. Pa, pa!